Cześć, z tej strony Kamilek, witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że wyszła nowa operacja i jesteśmy teraz na stronie Izak TV, gdzie jest ta informacja. Nie mogłem się doczekać. Wyszła operacja o nazwie Wildfire. Koszt operacji, jak tutaj możemy przeczytać, 6 dolarów, czyli nic się nie zmienia, praktycznie każda nowa operacja tyle kosztuje, przynajmniej kosztowała tyle ta ostatnia i poprzednia. Do dyspozycji mamy 16 nowych skinów. Zaraz je zobaczymy. Bowie Knife. To jest dosyć ciekawe, że wymyślili jeszcze jakiś kolejny nóż. Sam nie wiem jeszcze, jak on wygląda i zaraz zobaczę. Odnowiony The Nuke. To jest informacja. Odnowiony The Nuke wraca do gier rankingowych. To jest cudowne. Nie mogę się doczekać, żeby zagrać tego odnowionego The Nuke'a. Ciekawe, co tam pozmieniali. Bardzo ciekawe. Misje dotyczą zarówno gier rankingowych, jak i zwykłych. I widzę, że wiem też, że dodali podobno jakieś nowe mapy. Kolega grał i okazuje się, że to jest totalna kupa. Właśnie piszę tutaj na czas trwania nowej operacji do dyspozycji mam nowe mapy. The Santorini, <laughs> Tulip, Cruise, jakiś Coast, Empire, Mikla i Royal. No ciekawe, na pewno sobie je wszystkie przelecę podczas robienia misji. Misji, które pojawią się na pewno na kanale, więc zapraszam do subskrypcji, jeżeli interesują Cię takie rzeczy. I teraz przejrzyjmy sobie skin Bizon. To będą, myślę, że to jest wszystko po kolei. Niebieski, fioletowy, różowy, czerwony i kosa będzie. Zobaczmy. Na pewno niebieski, niebieskie berety, nic specjalnego, nawet fajny mak, lubię niebieski. O, to jest fajne. Nawet fajnie to wygląda, tylko co tutaj jest zielone, jakieś napisy chyba. Fajnie wygląda. Fajny tek w miarę, przyzwoity, ja lubię takie rzeczy. O, to USP dosyć słabe. Myślę, że teraz to już jest fioletowy Glock, nawet w porządku wygląda, fajnie. Famas Valencia. No też jest w porządku. Znowu to jest kolejny 5-7, ostatnio też był. Nawet fajne. O, wszystkie takie podobne te skiny jakieś mam wrażenie. Nie wiem czemu. O kurde. Czy to są jakieś potworki? <laughs> Tak, to jest MP7 z potworkami. No i to jest to, AWP Elite Build, o tym słyszałem. Ciekawe, jak będzie się prezentować w grze. Naprawdę kolekcja Elite Buildów naprawdę mnie jara. Ciekawe, jak to AWP będzie wyglądać, tak trzymając w łapce. Desert Eagle. To jest najprawdopodobniej najładniejszy skin z tej skrzynki i z ostatnich kilku ostatnich skrzynek, co dodali. Jest po prostu piękny, to jest skin niesamowity. Ja już wiem, że będę go miał. Pompa Hyper Beast. No to też, to będą różowe skiny na pewno, czyli AWP jeszcze będzie fioletowy. To już na pewno będą różowe skiny, albo nie, albo AWP też będzie różowa już.
Nie pamiętam, ile było różowych zawsze. Dwa? Nie, trzy powinny być różowe. No nie wiem. Tutaj już na pewno kałaszek będzie czerwony, jest bardzo ładny. Żółty i trochę szarości, trochę tutaj widzę stalowy taki. Bardzo ładny kałach. No i M4, która niespecjalnie mnie zachwyca. Nie wiem co... Takie kiepskie moim zdaniem. No i ten Bowie Knife, tak? Ciekawy jestem, jak będzie, czy będzie też fade i tak dalej, jak to będzie wyglądać, nie? No i te mapy. No dobra, no to na pewno sprawdzimy w grze. Jestem bardzo zadowolony z operacji. Na pewno będę miał tego igla, tą AWP. To tyle. Do usłyszenia. Jeżeli chcesz poglądać tę misję u mnie, to zapraszam do subskrypcji. Na razie, dzięki.